Witam bardzo serdecznie na kolejnym wernisażu w Galerii Hall. Dzisiejszy wernisaż jest podsumowaniem plenerowego spotkania w Borowicach. Jest to wystawa poplenerowa Jeleniogórskiego Towarzystwa Fotograficznego jako organizatora i spotkanie wielu towarzystw z różnych stron Polski. Oczywiście jak zwykle prowodyrem tych, tych spotkań jest pan Tadeusz Biłozor, prezes Jeleniogórskiego Towarzystwa Fotograficznego. Witamy serdecznie. Witam serdecznie członków szanownych naszego Jeleniogórskiego Towarzystwa Fotograficznego, którzy dzisiaj dość licznie przybyli, chociaż nie widzę wszystkich. Witam pana Ryszarda Zająca, witam Jana Foremnego, witam, nie znam wszystkich po nazwiskach, przepraszam bardzo, ale witam wszystkich serdecznie. Witam naszych członków klubu seniora również i wszystkich sympatyków, również pana kustosza Muzeum Karla i Gerarda Hauptmannów w Szklarskiej Porębie, pana doktora Przemysława Wiatera, który nas raczył odwiedzić. Witam serdecznie, tak, brawo, brawo. Witam serdecznie wszystkich sympatyków sztuki, fotografii i zapraszam pana Tadeusza Biłozora, jeśli można, do nas tutaj też. Tak?
Ja mam coś mówić?
No oczywiście.
Już teraz? To jest
Uczestnikami pleneru Borowice dwa tysiące trzynaście było dwudziestu dwóch członków różnych towarzystw z całej Polski. Ja wymienię może z jakich, z, z jakich miejscowości przyjechali do Borowic. Jest to Radomsko, Nysa, Olsztyn, Rad-, Radom, Słupsk, Pokrzywno, Kwidzyn, Częstochowa i trzy osoby z Jeleniej Góry, a w tym może nawet dzisiaj przyszły, ja nie wiem, pan Michał Rażniewski jest?
Nie ma.
Nie ma. Pan Teodor Gutaj.
Teodor jest chory.
To pan Teodor jest chory. No i oczywiście pan prezes Tadeusz Biłozor. Przywitamy serdecznie, tak. Ja mam wielką, wielką przyjemność uczestniczyć od, od niewielkiego czasu, ponieważ dopiero trzy lata tu jestem i dopiero przez ten czas otwieram te wernisaże, a Towarzystwo Fotograficzne działa już ponad pół wieku, czyli już dobre pięćdziesiąt lat, nie wspomnę dokładnie ile, ale tak długo trwają też te plenery w tych najpiękniejszych górach, które są no, A niewątpliwie są to najpiękniejsze góry nasze polskie. Plener w Borowicach to jest plener, który skupia towarzystwa nie tylko te, które przed chwilą przeczytałam, ale również, panie Tadeuszu, można powiedzieć, jakie jeszcze? Jakie udało panu się ściągnąć tutaj do, do Borowic?
No, w zeszłym roku na otwarciu było jeszcze Łódź, była Warszawa, której w tym roku nie ma, prawda? Dwa lata temu byli z tamtej, z Piotrkowa. Także my współpracujemy z całą Polską, z tym tylko, że nie co roku ci sami przyjeżdżają. Staramy się zawsze, żeby przynajmniej dwie trzecie było nowych, a jedna trzecia starych uczestników tego, tych plenerów, prawda? To, że jest, i tutaj jak już zabrałem głos, to już będę troszeczkę mówił, to, że jest napisane Borowice dwa tysiące trzynaście czy dwa tysiące dwanaście, to nie znaczy, że są tylko zdjęcia i wyłącznie z Borowic. My mamy taką dewizję, jak gdyby, że fotografujemy dawną, dawne województwo jeleniogórskie, czyli po prostu ziemia jeleniogórska. Nie jest to narzucony temat, że tylko i wyłącznie to, czy tamto miejscowość, czy ta, czy inna strona ma być fotografowana, czy tylko Karkonosze. Po prostu cała ziemia jeleniogórska jest fotografowana. Zresztą to widać na, na, na tych zdjęciach, że są zdjęcia i z Ciochy, i z Karpacza, i z innych również miejscowości. Przy okazji chciałbym serdecznie podziękować pani dyrektor, bo nasza współpraca tutaj już się układa ładnych kilkadziesiąt, że tak powiem, lat. Dziękuję pani Dorocie, bo pani Dorotka już tutaj z nami jest trzy lata i trzeci raz otwiera naszą wystawę tutaj. Także serdecznie dziękuję wszystkim zaangażowanym stronom i jeszcze raz serdecznie zapraszam do obejrzenia, do obejrzenia zdjęć. A naszych kolegów z J T F-u zapraszam do wyboru zdjęć i autora najlepszych prac, bo po raz pierwszy, że tak powiem, zasugerowaliśmy na otwarciu pleneru, że w dniu wernisażu nasi członkowie J T F-u wybiorą zdjęcia, tak jak mówię, i autora najlepszego. Co prawda tego się nie stosuje specjalnie na takich plenerach, ale my, chcąc podnieść rangę naszego pleneru, no i szczególnie zdjęć, żeby zdjęcia były o wiele lepsze, a poprzez jakikolwiek konkurs, mniejszy, większy, zawsze ta ranga jednak troszeczkę wzrasta. Dziękuję serdecznie.
Ja chciałam tylko dodać, że Jeleniogórskie Towarzystwo Fotograficzne jest takim skupiskiem ludzi, które tworzy środowisko bardzo wielozawodowe, czyli są to ludzie no, wcale nie fotograficy z zawodu, ale również i lekarze, i różnych innych profesji. Oni tam znajdują jakieś ujście swojej pasji, spełniają się tam i towarzysko, i w jakiś sposób też funkcję pełni to towarzystwo takiego zamiennika, można to tak nazwać, zamiennika czegoś, co, co jest najważniejsze w życiu, a jednak się znajduje pasję, która tworzy zupełnie inny świat. Ale ja byłam też świadkiem, jak mieliśmy wernisaż w styczniu. Było to dokładnie dziewiątego stycznia w tym roku, kiedy Galeria Hall gościła tutaj właśnie w tym korytarzu wspaniałe, wybitne postacie fotografii polskiej. Był to Wojciech Milewski i pan Janusz Rydzewski. I byłam świadkiem, jak Jeleniogórskie Towarzystwo ugościło tych panów, tych, tych wspaniałych gości, jak ich porwali wręcz stąd, z tego wernisażu do nowej siedziby na Wojska Polskiego, gdzie nasi szczególni goście zajęli tam miejsce jury, byli w gronie członków jury, podczas kiedy był konkurs, bo bezpośrednio po wernisażu odbył się konkurs wyboru na najlepsze zdjęcia z całego roku dwa tysiące trzynastego. I panowie, pan Milewski, pan Rydzewski wybierali razem z panem prezesem Biłozorem zdjęcia podsumowujące cały rok. Chciałabym podkreślić, jak bardzo ważne jest to miejsce, jak, jak wiele ludzi spełnia tam swoje, swoje pasje, ideały i, i krzewi wspaniałą kulturę w Polsce. I też chciałabym nadmienić, ponieważ ta wystawa, z którą przyjechali panowie Milewski i Rydzewski, to była wystawa Gdańsk, co nam dała Solidarność. Na pewno Państwo pamiętają. I w tym dniu odbył się, no, z przykrością muszę powiedzieć, ostatni wernisaż, ostatnia wystawa pana Janusza Rydzewskiego, ponieważ dnia osiemnastego marca, czyli dwa dni temu, pan Janusz, rocznik tysiąc dziewięćset trzydziesty pierwszy, odszedł od nas. Niedługo będziemy, będziemy mogli być świadkami jego pogrzebu. Proszę Państwa, ten rok dwa tysiące czternasty to był pierwszy wernisaż właśnie, co nam dała Solidarność. To była wystawa pana Janusza Rydzewskiego, którego już między nami nie ma, ale chciałabym takie wspomnienie o nim tutaj też przytoczyć. Był to dziennikarz, był to fotografik. Zdobył w fotografii wszystko, co można było jako artysta. Wszystkie możliwe odznaczenia artystyczne, to co było można, zdobył. I zawsze pozostał skromnym, wspaniałym, ciepłym, bardzo mądrym człowiekiem. Chciałabym przytoczyć jego słowa, które też tutaj nam zostawił podczas swojego wernisażu. Powiedział tak. Na pewno niektórzy z Państwa pamiętają, ale ja przypomnę. Historia się nie skończyła. Naszym obowiązkiem i pasją jest dokumentowanie tego, co się teraz dzieje. Uważam, że jest faktem, że istnienie pamięci sprawia to, że możemy z niej korzystać po to, żeby był lepszy świat. My, fotograficy, przekazujemy swoją wizję na tyle, na ile potrafimy, a ci, którzy oglądają to, co my zrobiliśmy, to będą analizować. Tyle pan Janusz Rydzewski. Chciałabym poprosić Państwa o chwilę ciszy i skupienia w intencji pana Janusza Rydzewskiego. Dziękuję Państwu. I teraz chciałabym zaprosić Państwa tak razem z panem prezesem Biłozorem do, do wspólnych rozmów, do tak wspaniałych rozmów, jakie były, jak pamiętam, razem z panem Milewskim, z panem Rydzewskim podczas tego wspaniałego spotkania na Wojska Polskiego, gdzie towarzystwo po prostu tętni życiem, gdzie ciągle są wspaniałe dyskusje, ciągle coś się dzieje i każdy ma coś do powiedzenia. Życzę miłego wieczoru, miłego oglądania i, i ciekawych rozmów. Proszę.
Ja chciałbym tylko powiedzieć, że z Januszem umawialiśmy się na czerwiec, bo w czerwcu mamy plener w Ustce. No niestety, taki wspaniały kolega odszedł, przepraszam, ale dziękuję.
Ja mam też nadzieję, że jeszcze będzie taka wystawa, którą nam obiecał pan Rydzewski, ponieważ też się z nim umawiałam. I myślę, że teraz w Polsce zaczną się No, bitwy o te wystawy, ponieważ pan Rydzewski nawet tutaj mówił, byliśmy świadkami, że jeszcze ma mnóstwo wystaw na, w planach, ma mnóstwo zdjęć w szufladzie, które chciał pokazać i tą historię, o której mówił, która, która ciągle jest, która nigdy nie mija, chciał pokazać i myślę, że, że będę miała jeszcze zaszczyt zaprosić na taką wystawę Państwa w przyszłości. Bardzo dziękuję i zapraszam na kieliszek wina i do rozmów.